Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coolphone. Witam was w kolejnym odcinku z gry RIME. W poprzednim odcinku poszedłem w stronę światła. <laughs> Nie wiem, czy to był dobry wybór. Czy dało się zrobić inny wybór, ale no teraz mamy zmagać się z jakimś dziwnym ptaszyskiem i to mnie troszeczkę martwi. Ale no nic, zobaczmy, co my tu jesteśmy w stanie zrobić. Czekaj, czekaj, co? Tu się jakaś ziemia obraca, nie? Ja tu robię... Dobra, a jak tutaj zrobię... Czekaj, czekaj, czyli tutaj muszę zrobić nockę, bo to jest jakby dzień, no nie? To się obróci. Zrobimy tutaj noc. I ja teraz... Czekaj, jeśli tutaj to jest pod kątem 90 stopni. Jeśli ja tutaj teraz szybko krzyknę, to się to obróci, tu się zrobi dzień. Ja się noc. Nie, czekaj. Nie ogarniam. Bo tutaj teraz nie wyskoczę. Teraz tutaj jest noc, okej? A, bo ja sobą też mogę cień zrobić. A, to ciekawe. To ciekawe. Bardzo ciekawe nawet. Dobra, i co teraz? Now what? Czy to jestem gdzieś jakoś w stanie wyskoczyć stąd, czy coś? Nie? A, tu jest przejście, dobra. Aha! Ja cię pierniczę, ale mi się przestraszył. Czyli się troszeczkę przegrzałem, okej. W sumie coś mi teraz takie pootwierały, że tu się mogę chyba schować, prawda? To w ogóle to jest tak, że jeśli ja się przegrzeję, to cholerne ptaszysko mnie łapie.
Tam coś mocno zasysa. Wow, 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 wow. Czekajcie, to jest to tornado. Nie? To tam, które przy tym było na tych rysunkach, takie tornado, nie? I że on tego smoka, niby tam się smoka. No to ptaszysko wredne. Aha, bo tu nie mam schronienia! Okej. Wiem, o co chodzi. Dobra. Tutaj to już mam postawione. Teraz muszę szybko tam. Tamtego cusia, bo teraz ten ptaszek mi widzi. I go, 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 rozstawiaj to szybko! Okej. Jestem bezpieczny. Tam jeszcze taki jeden jest fikuśnik. Ja czuję, że muszę do niego tam pójść, ale... Tylko jak? Łaź tu do środka! Nie, to jeszcze nie jest to. Ja tam muszę przeskoczyć szybko jakoś, tylko jak ja to mam zrobić? A, na pewno nie tak. Tu jestem tutaj w punkcie wyjścia. A, okej, czyli w drugą stronę muszę jeszcze pójść i tam jeszcze to otworzyć. Dobra. Dobra, dobra. No okej, nie takie dobra. Ja muszę po tych przeskoczyć. No i oj, oj. No, jeszcze się ta kamera śmiesznie zmieniła. Lubię to. Lubię to. I teraz co tu mam zrobić? Tu się zdążę schować gdzieś? Dobra, tu się mogę schować. Tu jest ten ostatni. Ej, tu mam drugą burzę. Wyciągaj, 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 Wyciągaj. I co, wróbelku? Ale żeśmy burzę rozpętali. Ale kurczę, ptaszysko dalej żyje. Tylko uciekł na gniazdo. Wow, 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 wow. Co to są te tutaj? Dzień dobry. Ej, nie bój się mnie. No i zniknął. No zakumpluj się ze mną. No nie uciekaj. Może ty? Nie? Idę do tego drugiego wiatraka w takim razie. Bo to jest coś tam... Aha, już widzę, co poszedłem. Znowu lisek mi uciekł, znowuż nie wiem, jak tam przejść. Ale może tędy się uda. Aha, tylko tu znowu będzie mnie smażyło słoneczko. No nie! Gdzie mam teraz iść? Tam już burza nie sięga. Tu w ogóle jakieś duchy, czy coś to jest. O co tu come on? No siema. No hej. No nie. Nie wiem, gdzie mam iść. Piesek, lisek? Gdzie ty jesteś? Że tu? Tam coś jest. <gasps> Nie! Wstawaj. Ops. O, jak mi zleżyło strasznie.
Aha! Po prostu jakiś achievement. <laughs> Spoko. Tam w ogóle jakaś latająca wyspa, co? Czy tutaj można jakieś takie achievementy zbierać też? Znajdźki takie, no fajnie. <laughs> To przypadkiem znalazłem jedną. Ale to i tak mnie nie ratuje. Czekaj, bo tam jest jeszcze ten wiatrak. Zobaczymy, czy tam jestem w stanie jakoś podejść do niego. Tam coś mryga w ogóle. Aha, ta burzowa taka ten. Może tam mam iść do tamtego wiatraka teraz. A, jest lisek. Widzicie go tam? Siedzi sobie cwaniaczek. Nie powie od razu chodź no tutaj do mnie. No jestem. I co? Czemu na nich szczekasz? Są kumple. Oni się nie chcą kumplować. Szkoda. Oj, oj, oj. Nie widzę nic. Mówcie co chcecie, ale nie widzę nic, naprawdę. Nie wiem, co w tym momencie zrobiłem, ale zrobiłem źle. Ejejku. To chyba na dół nie muszę iść, nie? No nie. Chyba że czekajcie, ja bym sobie tak... Tu w ogóle ciemno jest strasznie i... A tu nie ma nic. Ja tu przeskoczę i teraz sobie spadnę na dół. Też nie. Ej, lisek, co ja tu mam zrobić?
Czy myślę, że cokolwiek widział, to by było całkiem fajnie. Czy tam jestem w stanie też na lewo przeskoczyć? Gdzieś przeskoczyłem. Nie pytajcie mnie gdzie. I po co. I co mi to da? Aha, jakoś zszedłem niżej. O tak! Oświetlenie! Tam są schody. Ja tu nic nie widzę. Nie śpiewaj, teraz tylko mi to światło zapal. Gdzieś tu schodzę, tylko nie wiem gdzie. Tu coś jest. W ogóle tak ciemno, że to jest masakra, nie? Naprawdę nie polecam wam mieć brudnego monitora. <laughs> Idę tu. Tu widziałem światło. O! Idę gdzieś. Nie wiem gdzie. Kolejne schody. Kolejna ciemność. Nie pytajcie mnie, gdzie jestem. A, tam byłem pod tego nagrodę. Dobra, czyli tu gdzieś dołem wyszedłem. No i teraz pytanie, gdzie mam iść? Tutaj ta cholera lata. Czy ja mam iść tam? Czy ja mam płynąć tam? Zaryzykuję tutaj. To się pewnie nie uda. Chociaż? O. Aha, dobra. Ja stąd wypłynąłem tam. Czyli tutaj nie mam po co iść. Dobra, czyli muszę płynąć tam.
Spadaj, cholerne ptaszysko. Tylko pytanie, czy to się uda. Wow! Wow, co tu się dzieje pod wodą? Aha, te bańki mi dają oddychanie chyba. Przeto płyniemy za bańkami. Punk. I tu mogę wypłynąć. Dobrze. No już nie wiem, gdzie jestem. Tu nie wyjdę. Gdzieś jakieś miejsce, żebym mógł wyjść. Żeby nie było aż tak ciemno. Nie podobają mi się te odgłosy. Tam jest klucz ogólnie. Tylko jak ja się mam do niego dostać? Tutaj nie jestem w stanie wyjść. Wiecie, co w tym momencie zauważyłem? Że na monitorze, na którym nagrywam, bo oczywiście, wiecie, mam 3 monitory i tak dalej, ja coś widzę. <laughs> A na głównym monitorze nic. Czemu ja tu nie mogę wyskoczyć? Aha, tutaj, widzicie. I jakby nie ten monitor drugi, to bym tego za cholerę nie widział.
I to diametralnie zmienia normalnie postać rzeczy. No, może się po prostu patrzeć troszkę w bok, ale jest okej, ja tu coś widzę. Czyli podejrzewam, że i wy też będziecie lepiej widzieć niż ja widziałem na tamtym monitorze. No, wniosek taki, muszę rozjaśnić monitor. Dobra, mam klucz, tylko jest jakby do któregoś wiatraka, tylko teraz pytanie do którego? I jak ja się mam do tego wiatraka dostać? To rozumiem, że stąd muszę teraz wypłynąć. I to może być problem, jeśli te bąbelki się nie zregenerowały. A zregenerowały się, super. Świetnie. To chociaż tyle. Pod tym kątem jestem bezpieczny. No to teraz pytanie, w którym kierunku ja muszę dopłynąć? A, ja tu jest wyboru dużo. O kurczę. Tu to jest jakieś wejście. Może to tu? A może nie? Gdzieś to płynąłem, tylko nie wiem gdzie. Aha! Świetnie, czy ja to miałem dopłynąć, tylko że z dwoma kluczami. No świetnie, teraz pytanie, gdzie jest drugi klucz jeszcze? O kurczaczek. O kurczaczek. Czyli się muszę wrócić. Wait? A tu jest ta woda, dobra. Co to w ogóle jest to? Jakiś okręt?
Oj. No to powiem wam tak, jest ciekawie. I ja muszę znaleźć drugi klucz. A czy mi się to uda? To zobaczycie już w kolejnym odcinku. <laughs> A teraz przerwa na reklamę. A czekaj, tutaj jeszcze mogę popłynąć. Także dzięki wam serdeczne za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I opłynąłem w koło. No, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie spróbujemy znaleźć drugi kluczyk. Także dzięki wam serdeczne i do zobaczenia już za tydzień w kolejnym odcinku Rime'a. No nie tylko, bo i w tygodniu też odcinki będą. Także do zobaczenia i pa pa!